Sztandar Hufca Gdańsk Śródmieście.
Wszystko, co nasze w Polsce oddamy, w niej tylko życie, więc idziem żyć. Świty się bielą, otwórzmy bramy, rozkaz wydany, wstań w słońce idź. Ramię pręż, słabość krusz, ducha też ojczyźnie miłej służ. Na jej zew, w bój czy w trud, pójdziem raz harcerzy polskich ród, harcerzy polskich ród.
Ja bym chciała, żeby mam tutaj niezwykłego gościa, naszego najlepszego gościa, który może dzisiaj być z nami, druhna Reginę Liczmańską.
Komu z was nie życzę takiej sytuacji, ale przechodząc do historii. Mój ojciec, oprócz tego, że był harcmistrzem, komendantem chorągwi harcerzy w Wolnym Mieście Gdańsku, był także nauczycielem. A ja najwyraźniej wyssałam to, jak się mówi, coś się można wyssać z mlekiem matki. Moja mama nie była nauczycielką, ale ja przez pewien czas tą nauczycielką zostałam.